Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki, a dzisiaj jest sobota, słuchajcie, taki luźniejszy dzień mam i stwierdziłam, że zrobię taki świetny, znaczy taki śmieszny strój na Halloween dla Neo, mojego królika, a nadaję do Was z mojej nowej toaletki, która de facto jeszcze, zobaczcie, nie jest wyczyszczona. E, ale jeżeli chcecie, żebym pokazała Wam wideo, jak urządzam toaletkę, w ogóle skąd ją mam, tu mam lampę, e, to dajcie mi znać koniecznie w komentarzu. E, ja jestem dzisiaj, zobaczcie, tak w dresie, e, taka zwykła koszulka, nie jestem poczesana, jeszcze jestem bez makijażu, więc stwierdziłam, że zrobię taki luźniejszy odcinek. Ja go nagrywam w sobotę, Wy go chyba macie we wtorek na kanale jeszcze, e, nie wiem jak to poukładam, ale stwierdziłam, że zrobię super pomysł, zrealizuję go, jest bardzo łatwy i możecie też go swoim domowym zwierzątkom wykonać na Halloween. Będę robić tak zwane straszne brwi, co widziałam często u piesków i kotków gdzieś na TikToku albo na Instagramie. Ja sobie pomalowałam taką część markerem, wy możecie wydrukować po prostu czarne, czy zielone, czy jaki chcecie kolor. I z tego będę wycinać brwi. Takie będą one na swój sposób trójkątne, straszne, ale nie za duże, ponieważ Neo jest króliczkiem karzełkowatym, nie jest jakiś, wiecie, dość sporych, no nie jest wielki. <laughs> Chłopak się tam drapie, tam spoglądam na niego, coś tam się bawi siankiem, więc ja w tym czasie wykonam dla niego brwi. Będą to brwi bezpieczne, jeżeli chodzi o tak jakby nałożenie na nie, ale wszystko Wam zaraz pokażę, więc teraz wycinam brwi, takie, że one będą straszne. Będą one, nie będą one jakieś, wiecie, za duże. Dobra, to będą moje brwi. Tutaj je przecinam oczywiście. Więc mam je. Chyba na niego będą idealne. <laughs> Są takie malutkie, zobaczcie. Udało się. I teraz z drugiej strony dam taśmę, ale nie dam tej taśmy bezpośrednio na jego futerko, ponieważ przy ściąganiu by go bardzo bolało. Więc tutaj zobaczcie, jak to robię, żeby go nic nie zabolało, żeby nie skrzywdzić zwierzątka, bo wiem, że to jest zabawa między mną a moim zwierzątkiem, ale dalej musicie pamiętać, że zwierzęta to nie zabawki. Muszę teraz z tego zrobić taki rulonik na odwrót, że tu jest ta strona, wiecie, klejąca się. Tak. Odwijam. Pracuję na taśmie tej takiej, zobaczcie, grubszej. No, ponieważ jest o wiele łatwiej zrobić taki rulonik, zobaczcie. I najważniejsze teraz w ruloniku jest porobić na tej stronie klejącej, poprzyklejać go tyle, ile razy się da e, do ręki, żeby on się tak mocno, o widzicie, już się tak nie kleił i żeby się nie przykleił do, nie daj Boże, futerka od zwierzątka. I teraz tnę to sobie na kawałki malutkie i przyklejam Tutaj na brew z tej strony. Dobra, raz. Żeby się to przytrzymało chociaż na chwilkę. Zaraz Wam pokażę z bliska. I druga rzecz. Druga taśma. Bardzo mocno teraz musicie przykleić do papierka. Widzę, że się odkleja. Dobra, moje brwi są zrobione. I pamiętajcie o tej taśmie, jak się, jak nią operować. I teraz idę po Neona i sprawdzam. Dobra, mamy gościa. Neo, jak ty się odznaczasz na tym zielonym dywanie. Jesteś taki piękny. Jesteś najpiękniejszym króliczkiem na świecie. Mam dla ciebie przebranie na Halloween. Wymyśliłam coś sobie dzisiaj i no musisz się teraz przymierzyć, ponieważ będziesz wyglądał wyśmienicie, będziesz wyglądał przepięknie. Te twoje uszy to teraz tak słuchają i no na pewno matka będę wyglądał pięknie, na pewno. Więc może dasz sobie przymierzyć. Powinnam ci przynieść jakąś przekąskę w tym czasie, żebyś, wiesz, żebyś sobie dał przymierzyć, więc idę po jakąś przekąskę. Jakiś bananek może? Tak, za bananka zrobisz wszystko. Przyniosę jakieś. O, ale ty jesteś przepięknie grzeczny. Jesteś cudaśny. Daj buziaczki dla wszystkich tutaj. Wszyscy tak cię kochają na tym YouTubie. No dawaj im buziola. Pozobaczcie, jaki on jest fajny. No dobra, czekajcie, idę po jakąś przekąskę, żebyśmy przymierzyli e, <laughs> te nasze brwi. Kto jest takim e, pięknym, strasznym króliczkiem? Chyba nam to nie wyszło. Coś, no, co jesteś... E... No proszę. Ty w ogóle ty jesteś tak słodki, że nie jesteś straszny, Neo, wiesz? Cho- no choćbyś chciał. To masz taką monobrew. <laughs> Oh my god. Zobaczcie. Wyglądasz w sumie to troszeczkę wyglądasz jak... Nie wiem, jak, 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 jak ktoś, kto miał ratować świat. Czekaj, no dam ci jeszcze, proszę. Żeby nie było, może ci to przystawię trochę, proszę. Neo, proszę, tu masz, widzisz? Teraz zobaczcie, nic się nie dzieje. To w ogóle się nawet nie przykleiło. Czekajcie, może bardziej nad oko. No dam, dasz sobie, tak? No, tutaj. O, proszę. A teraz wyglądasz jak stary dziadek. No! Co to było? Ty w ogóle nie wyglądasz strasznie. Miałeś wyglądać strasznie. Neo, mamy Halloween. Musisz się wczuć, a nie, że wszystko... Aha, dobra, ściągnąłeś. Że wszystko, co masz, twoje przebranie, to, to, to ty... No i zostaj z jedną brwią, widzisz? Masz być straszny, a ty jesteś najsłodszym królikiem świata. I niezależnie co strasznego ci przybierzemy, to proszę. Tutaj masz nagrodę, proszę. Niezależnie co strasznego zrobimy, to i tak będziesz słodkim króliczkiem. Pokaż się z tą jedną brwią, proszę.
Wiecie, że Neo się ostatnio nauczył chodzić poza dywanem? No po prostu miał pierwszą lekcję i mnie chłopak zaskoczył, że poradził sobie na niej wyśmienicie, ale trzymał się blisko, blisko, no wiecie, krawędzi podłogi. Proszę zostawić kamerę. Co tam wąchasz? Coś tam jest dla ciebie? No nie ma. Proszę. Ostatnia przekąska, reszta w miseczce. To jesteś ty z jedną brwią, strasznie nie wyglądasz, no ale dobra. Niech będzie. Chodź, pokażemy teraz, wszystkim pokażemy, że to się ściąga bez problemu i w ogóle go nie boli. Zobaczcie. Tada, widzicie? To nie było jakoś przyklejone, to się nie klei. Tylko po prostu jest taka prowizorka na chwilkę. Z pieskami jest gorzej. No, jestem takim fanem. Dziękujemy Wam za dziś. Niestety Neo nie miał jakoś bardzo strasznej charakteryzacji, ale no staraliśmy się. No, Neo, jesteś za słodziutki, jesteś za pięknym takim króliczkiem, wiesz? <laughs> Rozczulam się nad nim bardzo. No to co, dziękujemy bardzo Wam e, za ten strój Halloween. Jeżeli chcecie więcej, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę. My je z chęcią wszystkie przyjmiemy pod filmem i czekamy na pozytywne komentarze, prawda? Bo jesteś słodkim króliczkiem w brwiach czy bez. Nie? No. Dziękujemy Wam bardzo. Daj im buziaka, Neoś. Daj no. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa kochani!